Miejsce szczególne. Miejsce, w którym robiło się filmy, to znaczy w tym pomieszczeniu ciemnym, dokładnie zamknięte okna, za pomocą kamery poklatkowej realizowało się film. Taśma filmowa znajdująca się w kasecie rejestrowała obrazki, które znajdowały się na stole operatorskim. To tutaj spotykały się dekoracje wraz z tymi celuloidami, które poklatkowo pokazywały ruch postaci. I zadaniem operatora było złączenie tych dwóch rzeczy już za pomocą fotografii, zdjęć. I proszę pamiętać, że na jedną zaledwie sekundę filmu takiej taśmy potrzeba było około dwudziestu czterech klatek. To jest odcinek, który w tej chwili mam w ręku. To jest sekunda filmu. Cała taśma dziesięć minut wymagała długości, taśmy długości około trzystu metrów. I klatka po klatce realizatorzy rejestrowali cały film, który na finał mogliśmy zobaczyć w telewizji albo w kinie.
Tato, jak rozpoznam swoją gwiazdę?
Synu, poznasz ją po jej obliczu!
Reżyser w filmie rysunkowym czy w filmie animowanym, co niekoniecznie znaczy to samo, to jest ktoś, kto panuje nad całością. Reżyser na podstawie scenariusza tworzy scenopis opisowy. To jest pierwsza faza, że tak powiem, przygotowań do, do realizacji filmu. Później jest scenopis obrazkowy, gdzie poszczególne kadry są już rysowane przez reżysera.
Proszę pamiętać, że film trzeba wymyśleć. To nie jest tak, że zaczynamy rysować.
Film trzeba wymyślać. On tworzy się w głowie, tworzy się scenopis obrazkowy, a następnie wszystko to musi być zanimowane. I to było jakby serce filmu. Animacja. Rysownicy, którzy każdy ruch musieli przelać na kartki papieru, tworząc faza po fazie. I średnio na sekundę potrzeba było około dwunastu rysunków. Generalizując na prosty film, prosty film, takich rysunków, celuloidów potrzeba było od pięciu do siedmiu tysięcy.
Animatorzy mieli lustra w, u siebie w animacji i na przykład jak chciał jakiś ruch zrobić czy coś, to tam pajacował przed tym lustrem, zwalniał obroty jakieś. Kopistki były, dział kopistek, gdzie dziesięć kopistek siedziało i tylko kontur robiło. Potem z drugiej strony obracało się, żeby nie po konturze, i w drugim dziale ciał malarni to było z piętnaście albo i dwadzieścia osób i wypełniały kolorem, który był na projektach i z tego brały później, z tej mikserni brały farby, które były potrzebne do wypełniania konturów.
Oni się mierzyli z problemem farby, która musiała przylegać do gładkiego celuloidu, do tej folii, czy to rentgenowskiej, czy później pozyskiwanej już e, bardziej profesjonalnej folii, ale która musiała nie dość, że e, zespoić się z tym podkładem, ale także być elastyczna. Kupowali pigmenty, czyli jeden kolor, na, czasami nawet pozyskiwany z zachodu, i tworząc gamę, szeroką gamę różnych niuansów kolorystycznych, tworzyli mieszając, dodając białą farbę, dodając klej Wikol po to, żeby się trzymał folii, a także glicerynę, żeby uzyskać tą właśnie elastyczność. I to jest piękne, że dało się. To nie jest tak, że nie było w sklepie. Pan dostawca powiedział, że na razie statek z dalekich Chin nie przypłynie i wszyscy rozkładali na ręce. Nie, tworzyło się. Tworzyło, szukając innych rozwiązań, które były wówczas dostępne. czterdziesty siódmy rok i pierwszy film czterdziesty ósmy, czyli musimy tu mówić o pasji tych ludzi, którzy różnymi sposobami zdobywali nie tylko środki, środki finansowe, żeby przeżyć, żeby zarobić, żeby utrzymać swoje rodziny i swoich, swoje studio, ale też żeby zdobyć środki techniczne. Znana jest historia tego, że pierwsze celuloidy, jak się określa mianem te folie, na których tworzone i malowane były poszczególne fazy animacyjne, Były wypłukiwane z klisz rentgenowskich. Oni nie wiedzieli, jak się robi filmy. To znaczy podejrzewam, że wiedza ówczesna e, polegała tylko na obsłudze jakichś kamer. Ale trzeba wiedzieć, że film rysunkowy tworzy się troszeczkę inaczej. Nie kamerą klasyczną, tylko kamerą poklatkową.
Było bardzo dużo różnych kombinacji i wielokrotnych ekspozycji. No wszystko to robiło się y, częściowo na czucie. Jak były plany wieloplanowe na szybach, gdzie było pięć planów, łącznie z, z tłem, to trzeba było na przykład oświetlenie zrobić każdego planu oddzielnie w krótkich odległościach. Czasem był rekord, miałam szesnaście reflektorów. Także często wisiałam pod sufitem na drabinie, żeby to wszystko ogarnąć, pierwsze zakomponować. Fizycznie musiałam się dopasować do, do sytuacji, jakaś, jaka była. Ale w okresie kartek y, operatorzy dostawali cztery i pół kilo mięsa. <laughs> Także o kilogram więcej niż inni. Także mogłam po prostu o to kilo mieć lepszą krzepę. <laughs>
Lata doświadczeń, pewno porażek niejednokroć, dopiero pozwoliły na wypracowanie tych metod, które dały taki spektakularny sukces w postaci filmu Koziołeczek.
Każdy film musiał mieć streszczenie na piśmie i to streszczenie było cenzurowane. Przedkładało się, tam była pieczątka i takie pismo było niezbędne, żeby gotowy film po przyjęciu już przez komisję kolaudacyjną mógł zostać przekazany. Jedna puszka filmu szła do filmu polskiego, bo to oni mieli materiał na eksport, żeby mogli sprzedawać. Druga kopia szła do Komitetu Kinematografii.
Do praktycznie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, gdzie stworzyliśmy ostatni film na celuloidach, no to ta, tam się tylko zmieniała, e, tam się zmieniał dostawca, jakość produktu. Dostawaliśmy w latach osiemdziesiątych dziewięćdziesiątych lepsze farby, już dedykowane dla celuloidów. Ten celuloid był bardziej przejrzysty. O rewolucji możemy mówić w momencie, kiedy weszły komputery. To one zastąpiły te wszystkie środki, bo dalej się animuje. Proszę pamiętać, rysujemy, czy to korzystając z klasycznej animacji, ale już na tablecie. Ołówek został zamieniony na elektroniczne pióro. Nie korzystamy z papieru, jest tablet graficzny. Nie korzystamy z kamer. Ja mam wirtualną przestrzeń, gdzie mogę ustawić, jeździć kamerą, ale to wszystko się dzieje na monitorze. To był faktycznie przełom.